Yo, siemanko! Z tej strony Luki L4 i Szymon
Yo!
Ja siemanko!
LPD.
Siema, siema! Co wy macie w tych wielkich paczkach?
Nie wiem właśnie.
Nie wiem.
Jak nie wiesz, kto tam, kto nam to przyniósł w ogóle?
Chyba Super Zing.
Chyba jakieś super zingsy Dobra, chyba je otworzymy, co?
Zinksy.
Tak, otwieramy.
Trzy, cztery!
Trzy. O!
O! Jak będziecie potrzebować magiczną rękę, to powiedzcie.
O!
O kurczę, już tyle otworzyłeś?
O!
Co to jest?
Masakra!
O!
Magiczna ręka nadchodzi z nożycami. Cyk, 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 cyk.
Magiczna ręka, pomóż! Błagam!
Ej, szybko!
Magiczna ręka!
Magiczna ręka pomóż!
O, Mr.
Wow, co ty tam masz?
King!
A ty?
Patrz!
Co my mamy tu?
Na razie jakiś karton. Magiczna ręka ci pomoże.
Magiczna ręka, pomóż!
Ciach, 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 ciach.
Wow!
Uuu.
Co to jest za karton?
Super. Pokaż, co ty tam masz już.
Wow!
Pokaż tutaj wszystkim. I ja, to jak to się nazywa w ogóle?
Super Zingsy domek jakiś.
Jakiś domek, tak?
No.
Ta paczka nie chce się chyba otworzyć, co?
Co?
O!
Jaki wielki! Patrzcie na to!
O kurczaki, co tam będzie?
Jeszcze...
Co myślicie, co wstawiacie szybko?
Nie. Ja jakąś chyba wielką bazę.
Mi się wydaje, że szopkinsy.
Jakie są piękne!
A nie?
Jakie są pinsy?
No to pokażcie, co tam będzie.
Zobacz.
O!
Super Zingsy.
Mr. King!
Wow! <laughs> Pokaż!
Wow!
Patrz, e, paragon!
Ale świetne! Pokaż paragon!
Paragon! Pa, pa, paragon!
<laughs> Nie chcemy paragonu.
Tada!
Ja, co to jest? Powiedzcie dzieciakom.
Wow, taka
Pokażcie.
Super Zingsy.
wielka baza.
Wielka baza.
No.
No.
Kogo? Jakichś złych czy dobrych?
Mr. Kinga.
Mr. Kinga i ja. To które pierwsze otwieramy?
Najpierw to, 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 to.
Otwieramy to? To mniejsze? Dobra, to podajcie.
To miejsce. Łodzio! Łodzio! Szymon!
Szymon, dawaj, dawaj, dawaj.
Szymon Otwieramy!
Wow!
Dobra.
A wy super Things, to się na nas tak gapicie.
I wyciągnij, co? Ej, nie otwierajcie mnie tak mocno!
Otwieramy.
No co tak mocno?
Otwieramy.
Z jednej strony tylko.
Musimy. No wiem, musimy, ale wiesz, ale chcemy cię do Dragona.
Ale ty ciągniesz z tej, z tej. Ej, no, zastanówcie się, z której strony.
Właśnie. No z dwóch.
Z tej, tej.
Dawaj, dawaj, dawaj! Magiczna ręka wam chyba pomoże, co?
Tak, to może.
Chyba.
Ej, co?
O!
O!
Wow, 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 wow.
Co to jest?
Wielka baza.
Co to jest? Ole baza. Świetna, co? Co tam są za dodatki?
Ciężarki.
Co to jest, ciężarki?
To nie,
A,
Ciężarki.
nie, to są takie jakby chyba naboje.
żebyś mógł ćwiczyć. Pokaż, co tu jest.
To są chyba takie naboje.
To chyba wezmę.
Ej! Ja Jakiś pies? Co to pies?
Postaw.
Super Zingsy.
O, co tu można robić? Co myślicie?
Tutaj trzeba...
Eliksiry.
Eliksiry? Ale
Tak.
No.
magiczne?
A, a patrzcie na to. Pięknie.
Wow, pokaż.
No.
Wow, tu można wejść.
Można zamykać. O, można tak. Można tym kręcić, o tak, można tym strzelać.
Tu może wejść Zings. Ej, ja tutaj stoję, się schowałem. Nie widzicie mnie?
Widzimy. <laughs> Takie coś.
No, pokaż.
I pokaż jakie Szymonek.
I dwa zinksy.
Pokaż, co to jest jakaś armatka?
Aaa!
Pokaż dwa zinksy, jakie były?
Taka matka.
Takie, tak?
Ej, gdzie, gdzie jest jeszcze?
Pokaż tą armatkę, jak strzela. Pokażecie? Tylko nie we mnie, ej!
Gdzie jest?
Nie we mnie!
A tak na Marikę, no.
Strzel...
Ała! Dawaj!
Ja nie mogę.
Co ty strzelaj?
Chyba nie masz sił, chyba obiadu.
I tu jeszcze!
Ała!
Tu jeszcze!
<laughs> Poleciało na mnie!
Dawaj to, dawaj.
Tu jeszcze jest!
Co tu jeszcze jest? Tutaj też na mnie poleciało. Ała! <laughs> Poleciało na mnie z każdej strony. A to się otwiera do góry, co myślisz?
Ej, tutaj coś jest, trzeba to wyzwać.
Co to jest? Co to było?
Nie wiem.
Jakaś tajemnicza karta?
Coś kręcącego. A, chciałem wam pokazać, że to się kręci.
Pokażcie.
Może tak wychodzi.
Wow, taka tajna baza jakby, co?
Tak.
To z tamtej
Tak.
I patrzcie na to.
strony zrobisz? Pokaż, co jeszcze tu jest z tyłu. A, a można to zamknąć?
Tak można.
To pokaż, jak to się zamyka. Wsadź tam jakiegoś Zingsa. Zamknij go do domku.
Ja się zamykam i się obtykam. I się zamykam i się obtykam.
Wow, a to można do góry?
Tak można.
Pokaż. Wow. To tam można coś schować?
Tutaj jest takie siebie.
Siebie? <laughs> Szymona tam schowamy, co? Szymon...
Siema.
O, nie, nie.
O nie!
Schowamy się, zamykamy się.
Szymona schowamy i koniec.
Teraz otwieramy kolejne. Już się nie możecie pewnie doczekać,
Dobra, to pokaż.
No właśnie.
No pewnie, że nie.
prawda?
Ja nie mogę.
Ja też.
Te wielkie pudło teraz otwieramy?
To po, to schowamy.
Tak!
To podaj te.
Cieszycie się, widzo- widzowie? Ja bardzo...
No, myślę, że się cieszą.
O, ale ciężkie!
Wi- mogę...
Jeśli wam się podoba filmik, to co mają zrobić?
Ja... To dajcie łapki w górę.
Pewnie, że tak.
Żeby je otworzyliśmy.
No.
Tak. Ej, chyba...
Oj, Szymon, dasz radę z jednej strony otworzyć?
Hej, chyba to nie jest za, za Mr. Kinga. To chyba jest tych dwóch dobrych.
A co to jest?
Chyba to jest...
No, pokażcie, już trochę otworzyliśmy.
No, było
No.
Bo było bardzo ciężko, wiesz, musieliśmy to sami zrobić.
bardzo ciężko, ale daliśmy radę. Ej, patrzcie, tutaj jest jakiś guzik.
Pokażcie, co tu macie.
Wow! Chyba to się otwiera się.
Wow, jest kredeczka.
Otwiera się.
Wow, świetnie.
Ej, chyba tutaj mo można kogoś zamknąć. Patrzcie na to.
Serio? Pokaż.
Można tutaj kogoś zamknąć, coś tak zrobić.
Tak? O, to super.
No. A to co to? Ej, co?
Jakieś tajne skrytki tu są?
Co to to wszystko jest?
Wow, co tu jeszcze?
Ej, magiczna ręka.
Ej, co to tam na magiczna ręka dała? Jeszcze do tego zestawu były?
Wow.
Jakie zinksy pokaż?
Patrzcie, Mr. King!
Pokaż tego gościa.
Wow.
Wow.
O!
Samochód.
Ja, ile tego jest tutaj, co?
Samochód kuchód.
W tym kartonie.
Jezus, patrzcie jaki słodziak!
Pokaż.
O.
O, jaki słodziaczek.
A patrzcie na to, jaką ma fajną.
Ej, patrz, jakie szybkie.
Wow.
Kulka.
Kulka w samochodzie.
Kulka?
Kulka w samochodzie.
Świetnie, pokaż.
Co to jest się robi?
Szymonek Zim, otwórz to. Jest, a ja pokażę nasze dwa nowe super zinsy.
Dobra, pokaż.
Takie. Są takie ładne.
Pokaż tutaj.
A ty zabierz to coś magiczne.
No, fajne.
Tutaj ma jakby takie złote, prawda?
Mhm.
Pi, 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 pi.
Co to, a co to jest ta kula? Można tam wsadzić kogoś do środka?
Pi, pi, pi.
Tak, dwójka.
Tym razem Dawida wsadzimy.
Nie, bo Szymona jest nim.
Ej, już mam coś.
Pokaż, włożysz tam do środka tą kulę? Pokaż, co ty tam masz.
Tablicę jakąś.
O, jakaś tablica. Mhm, mhm.
Zaraz wam coś pokażę.
Tu może ona będzie wcale.
Zaraz wam jakiś tekst pokażę.
Kolejne jakieś tutaj.
Patrzcie, ziu, ziu, ziu.
Woo!
Co to jest?
Ona tutaj będzie ta tablica.
Tak? Trzeba złożyć po prostu.
Tablica pisania. Tablica pisania. I to gdzie? Chyba już wiem, chyba to tu. A to chyba tu.
Mm, tutaj do góry.
Chyba.
Pokażcie.
Magiczna ręka, szybko chodź pomóż.
Uuu, magiczna ręka pomoże!
O, instrukcja, dawaj.
O, mamy tutaj instrukcję.
Ale auto. Brum.
Tak, tak jak
Parkujemy.
Mm, pokaż.
myślałem, to... Ale z tej strony... A, z tej.
Parkujemy.
A ty nam magiczna ręka mag... mega fajnie nam pomagasz. Tutaj to trzeba.
Mm. Trzeba złożyć to fajnie, co?
Ej, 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 ej. Ach, no, magicz...
A co to jest za przycisk?
Nie wiem.
Może jakaś myjnia?
Te takie były.
Może coś. Chyba myjnia.
O, ty nie da się zmieścić.
O, ma swojego pieska. Ciekawe jak się nazywa ten piesek.
On się nazywa Doki.
Rocky!
Doki, Doki.
Ło, tu można kręcić.
Patrzcie na to. O, przepraszam, Szymon. Musimy to najpierw schować.
No. Jeszcze tutaj coś przyczepiałem nam.
O!
O, szczelaninka.
O, tutaj trzeba.
Hmm.
O, tak zahaczyć chyba.
Pokaż. Tak, tu tą kulę trzeba zahaczyć. I...
Wiem.
Ła! Spadła na dół!
Ej no, kulko. Co ty tak y, dzisiaj jesteś niemiła?
No właśnie.
No właśnie, kulko. Co tak?
Zaczep o to się i koniec.
Tak, dacie radę czy nie?
A, znów się odczepiła.
Ło, super wpadła.
O, a, ej, a,
I teraz jadą w świat.
a tego to co? Ej, co to tego?
Pokaż. Pokaż te auto z bliska. O, ale wypas, co?
Trzy, dwa. Ej, nic się nie dzieje, nic się nie dzieje. O co chodzi? Hmm, a co z tym chodzi?
Hmm. Później to jakoś wypróbujemy, co?
No może...
Pokaż jeszcze raz tutaj wszystkie. Jest taka tablica.
No, tablica przygód.
Można sobie kręcić. Tutaj mamy taki hak. Tutaj kręcimy. Tutaj ta kula zjeżdża w dół i prosto do tego
Ej, a to co to?
Mogę Luki L4.
auta. Świetnie.
To co? Co, co, co?
Oj! Ła! Ucieka nam!
Auto.
Ej.
Ła.
Ciekłe auto.
Powinno te autko... Nie, powinna to kula tak.
Hmm?
Wow!
Wow, teraz ja.
Super Things!
Teraz Szymon spróbuje.
Szymon Blim, spróbuj.
Z tej strony parkuje.
Szymon Blim.
A po to się nie zaczepia?
I teraz kula. Chyba się zaczepia, co? Tą kulę.
No właśnie, zaczepia się. A patrzcie na to.
Co tam jeszcze jest coś tajnego?
Ej, ciężko ją zaczepić.
A, to można też.
Tajnego i fajnego. Au.
Uuu, to można coś tajnego włożyć. Takie auto dostaliśmy i ta kula przyczepił.
O, trzy.
Jedzie w dół, jedzie w dół, jedzie w dół.
A czemu ona tutaj tak nie spada, prawda widzowie?
No, prawda.
I już jest.
Może ktoś będzie wiedział i nam podpowie.
No, spróbujemy raz.
Hmm?
Go! No go! O co ci chodzi? Ja muszę, y, spróbujemy puścić kulę i, i wcisnąć go.
Dobra.
Co wy na to?
No to spróbuj.
Nie. Kółko. Trzy, dwa, jeden.
Ła! <laughs> Chyba nie wyszło. Dobra, to chyba się żegnamy, co?
Pa, pa!
To cześć!
Pa!
Pa!